To też jest ochyctwo. I to jest zbrodnia przeciwko narodowi polskiemu. To już oficjalne. Pojawił się pomysł, aby Ukraińcy dostali prawa wyborcze w Polsce. Co więcej, Bruksela już jest zachwycona tym pomysłem. No więc powiem wam tak, kamraci.
Mówiliśmy o tym
Może być tematem tego spotkania premierów.
Mówiliśmy o tym dawno temu, tak. I jeśli do tego dojdzie, to czeka nas naprawdę wojna domowa. Ale to już rzeź. Czeka nas rzeź. Bo tam, gdzie oni wejdą do rad miasta, do dużych miast, do dużych miast, będą robić, co będą chcieli. I oto staniemy się w Polsce emigrantami, my Polacy. I ścigani za polskość, Marcin Osadowski, jeden pierdolony prokurator, tak będę mówił, wytacza mu oskarżenie za zdanie Polska dla Polaków. Wyobrażacie sobie? On się ośmiela.
i twierdzi, że to jest antysemityzm.
Yy, to wiecie, jak będą prokurator...
Gdzie antysemityzm? Że to jest podżeganie.
Yy, yy.
Podżeganie do nienawiści.
Więc powiem tak, pierdol się prokuratorze sam z tym swoim zdaniem. Nie jesteś Polakiem, to wypierdalaj z Polski. Polska dla Polaków. Masz jakiś problem z tym? To wypierdalaj. I teraz jak dostaniemy Ukrów do współrządzenia Polską, to dostaniemy banderowców. Bo przecież normalni Ukraińcy, którzy ciężko pracują, nie w głowie im wchodzić do żadnych samorządów. Oni tego nie chcą. Ci zwykli ludzie, którzy tu ciężko harują w rolnictwie, w usługach, oni w dupie mają współrządzenie. Oni nie chcą. Przyjdą cwaniaki i banderowcy. Cwaniaki i banderowcy. A banderowcy to hitlerowcy.
Mam.
Masz?
Mam.
I teraz powiem wam, stan ducha, który musimy w sobie wyzwolić, to jest wzbudzenie nienawiści do wroga. Nienawiści, która pozwoli nam zadać śmiertelny cios, albo śmiertelny strzał, albo zdecydowaną reakcję obronną. Bo inaczej <laughs> on będzie szybszy. On będzie szybszy.